Siemano, siemaneczko widzowie. Z tej strony minteX. E, To będzie taki odcineczek, no żebyście troszeczkę poznali lepiej mnie i mojego kolegę, który gdzieś tu się chowa. O. E, Żebyście poznali mnie, ja jestem Igor minteX. Moje prawdziwe imię to jest Igor. Tutaj to jest Manface Man. <laughs> Tak naprawdę to jest Kacper. Możesz się przywitać.
Siema.
No to tak. E, dzisiaj widzowie, właśnie to jest taki odcinek, żebyście nas poznali. O, mm, to, po, mm, no, opowiemy troszeczkę o nas. Nie, nie, Bel?
No.
Dobra, to idziemy robić tego Endlessa. I tak widzowie, y, niedługo będziemy robić, jak widzicie tutaj moja najlepsza fala to jest trzydziesta czwarta, no bo nie jestem jakiś mega dobry. Kiedyś byłem w ogóle lepszy, tylko że yy, przez to, że przez to, że no miałem problemy z kontem, to yy, właśnie pół postaci mi zabrało właśnie. No i nie, miałem Green Lasera, mój ekwipunek był dużo warty. Miałem Sinisterka, który mi też znikł. No i tutaj moim celem jest teraz, jak się troszeczkę znowu umocnię, jest zdobyć tego tutaj oto Ultimate'a Titana Drillmana. Ale na razie tutaj tego Endlessa jak przegramy nawet, to nic się nie stanie. To po prostu jest takie... O, Kacper, ty możesz sobie odpłynąć z Talentrikiem.
Próbuję.
<laughs> Odpływamy z Talentrikiem. No to idziemy.
Tam stolica mu chyba nie pozwala.
No chyba nie. Ale no tak. No to właśnie już usłyszeliście moją historię, co się stało z moimi postaciami. I właśnie, yy, niedługo to niedługo będę mieć partnera, bo to jest pierwszy odcinek, no i jeszcze partnera nie mogę mieć, bo jak, jak pod tym odcinkiem zostawicie yy, yy, to yy, dwadzieścia lajków, nagrywamy kolejny odcinek z T C D. Albo, dobra, albo dwadzieścia, albo dziesięć. To możecie napisać w komentarzach, co wolicie. A.
Igor,
Co?
a wiesz, że komentarze od razu nie działają.
A.
Trzeba mieć ilość lajków, żeby ci chyba podziałało.
Nie, od razu działają.
Ilość subskrypcji.
Co?
Ilość subskrypcji musisz mieć, żeby ci działały.
Dobra. No ja się za bardzo tutaj nie znam. Yy, więc dobra, no to okej. Jak tak mówisz, to dobra. Dzięki za info. No to dobra widzowie, to może po prostu to. No. Nie wiem, co jeszcze nam mogę. Kacper, chcesz coś o sobie powiedzieć?
Mm. No, możecie wysyłać życzenia do znajomych tam.
A, właśnie. Już wam pokazuję niki tutaj. Tutaj ja jestem Igol dwa trzy dwa trzy dwa trzy, to jest ten mój nick po małpie. No i nick po małpie Kacpra to Kaniebel, więc y, możecie wysyłać nam y, to zaproszenia do, zn- do znaj, no i to. No i właśnie jak będziecie wysyłać y, te zaproszenia, to jak będę miał partnera, właśnie, jak będę miał partnera, to y, be, później wam to poinformuję was o tym, ale jak będę miał partnera, no to za, za pięćdziesiąt gemsów będzie mój podpisik, więc będziecie mogli mi właśnie tutaj wysyłać na... Zostawię w opisie, dobra? Mój nick zostawię w opisie, yy, żebyście mogli właśnie mi wysyłać tutaj, dobra? To mój nick zostawię w opisie i Kaspra też zostawię, żebyście mogli też do niego zapro wysyłać.
Jeszcze tak kiedyś powiem, bo widzowie, dzisiaj jest siedemnastego marca, a za cztery godziny jest...
Tak.
Nie, za pięć godzin jest chyba nowy, za cztery godziny trzydzieści minut jest nowy event, więc może...
Tak. Aha, tak, bo my to nagrywamy, my to nagrywamy tutaj w niedzielę. Właśnie teraz my to nagrywamy w niedzielę, a u was będzie gdzieś teraz... Nie wiem, może u was też będzie w niedziela, zależy to ode mnie, kiedy wrzucę, bo albo wrzucę dzisiaj, albo będziecie to widzieć w, w wtorek. Najbliższy wtorek, jaki teraz będzie, no bo nie wiem, nie wiem, czy jeszcze dzisiaj będę miał czas. No to albo, albo wy to będziecie widzieć we wtorek, albo właśnie teraz może w niedzielę jeszcze zobaczycie, więc wrzucam ten filmik albo wtorek, albo niedziela. Hmm. No to... Dobra, to my sobie tutaj poprzechodzimy tego Endlessa. A, i jakbyście się pytali, skąd ja to wszystko mam tutaj tego, o, Titan Cinema, Santa T V, Lep-, Leprechaun Kamerka, Frost D J Speaker i D J Speakerman to Kacper, Kacper był dla mnie miły, no i po tym jak te postacie właśnie no mi zabrali, no to on po prostu mi dał troszeczkę swoich diebel.
No.
Tam to były, bo tam się trochę wymieniałem i miałem powtórki, to mu podawałem powtórki.
Mhm. Ale no to tak, to ja nie jestem jakiś za bogaty. No i będę się... A właśnie, jak chodzi o filmy, to będę się starał nagrywać w weekendy. To w weekendy będę nagrywał zazwyczaj. W piątki może, jeszcze piątki. Tak, dni, w jakie jest możliwe, że będę w te wszystkie dni się będę starał nagrywać, czyli wtorek, wtorek, czwartek, piątek, sobota, niedziela, to gdzieś w obrębie tych chyba pięciu dni. Tak, w obrębie tych pięciu dni będą, tak nie wiem, dwa albo trzy odcinki. No i tak, teraz będę nagrywał z Robloxa, później po Robloxie y, dojdzie Fortnite i Minecraft. Będzie później Fortnite i Minecraft jeszcze dojdzie. Y, no i kiedyś mam w przyszłości, y, mam nadzieję, że pojawi się Brickrix jeszcze tutaj na kanale. Tylko że to jeszcze, to jeszcze mega długo do tego, żeby on się pojawił. No i właśnie yy, tam też w opisie zostawię, zostawię też w opisie mój ten, yy, zostawię mój yy, nick do Fortnite'a. Też to Igor Szewski. Igor Szewski mam nick. Nie, to znaczy, ja już grałem, ale yy, mam takie starsze konto trochę, no to to jest... To znaczy, no mam takie starsze konto i, i właśnie stworzyłem niedawno nowe, no to to jest Igor Szewski właśnie. To możecie wysyłać, zostawię w opisie też. Link do Discorda też wam zostawię może w opisie. Link do mojego Discorda, żebyście sobie mogli ze mną pogadać na Discordzie na przykład. Hmm. No i jeszcze dojdą też, dojdą też gry właśnie inne z Robloxa, no to to, to najprędzej, bo teraz będę nagrywał głównie z T T D, później dodam jakieś takie gry, że na przykład będę solo nagrywał, ale zazwyczaj się będę starał nagrywać, a właśnie, będę nagrywał tutaj z Kacprem, później jeszcze z takim, z moim kuzynem będę nagrywał, oczywiście z moim bratem, bo mam, mam brata, no i właśnie z nim też będę nagrywał, z Antkiem, moim kolegą i z Wojtkiem, moim kolegą, ale to Ant, mój, a, mój brat, Antek i Wojtek dojdą dopiero w to mm, dojdą dopiero w Fortnite, no bo no niestety musiałem tak zrobić, nie pytajcie się dlaczego, bo no po prostu no tak musieliśmy zrobić, bo takie no mój kolega Antek właśnie nie ma tego, nie ma Robloxa i w ogóle takie inne rzeczy, więc yy, no z moim bratem w Robloxie to no on powiedział, że za bardzo nie chcę nagrywać tego Robloxa, więc będę nagrywał Fortnite'a, a yy, Brick Rigsa będę nagrywał, jak dojdzie Brick Rigs kiedyś. A, Minecrafta tutaj z Kacprem, tylko no i solo czasem. No wszystkie gry będę czasem nagrywał solo właśnie. No i Brick Rigsa później jak dojdzie, to będzie może, może z Kacprem będę nagrywał. Nie Kacper?
A co?
Będziesz chciał ze mną nagrywać później Brick Rigsa?
Czekaj. No, będę, będę musiał kupić sobie.
No. No tak, ale to, no to może z Kacprem, z moim kuzynem właśnie, Bartkiem. No i jeszcze, no i, no i solo w Brick Rigsa, ale to dopiero, to jeszcze, jeszcze do Brick Rigsa jest bardzo długo, więc... O, Kacper, zobacz, wiedziałeś o tym miejscu, że to jest jedno z fajniejszych miejsc do stawiania, do stawiania leprechaunów?
Nie.
No. A teraz już wiesz.
Zawsze
Bo tutaj patrz, bo tu nie dość, że będzie sięgał tu, będzie sięgał... O, tam będzie sięgał, widzowie, pokazuję wam myszką właśnie, gdzie będzie sięgał. Tu o, będzie sięgał tu o, no i tu właśnie, no i nie wiem. No i jak tutaj, jak tu się da, tu gdzie stoję teraz, no to jeszcze może by sięgał dotąd. O tu. Myślę. No to to jest fajne, no to polecam tutaj stawiać leprechauny. I właśnie, e, jakie postacie bym polecał? No to tutaj do T T D właśnie leprechauna, bo to jest... Możesz nim przejść Nightmare'a mega szybko. O właśnie, e, Kacper ma tutaj upgrader Tytana Cinema. Kacper, możesz opowiedzieć, <laughs> jak to się stało, że go masz.
kilka dni przed urodzinami, kiedy wyszedł nowy upgrade, chciałem, miałem sześćdziesiąt tysięcy i był nowy mityk. Chciałem sobie zdobyć tego mityka i zacząłem otwierać. Pierwszy raz nic nie wypadło. Drugi raz legenda. Trzeci raz patrzę, że e, upgrader ten właśnie nie mamy, no ale potem i tak mi za którymś razem wypadł ten, ten e, e, mityk.
Dwa godli z sześćdziesięciu tysięcy. <laughs>
Wypadł mi dwóch.
No tak, ale tak gdyby były dwa godli z sześćdziesięciu tysięcy, to byś dopiero miał farta. A co byś zrobił z tym drugim?
Tobie dam.
No. Jej! Happy, happy. A, e, właśnie widzowie, mam jeszcze takiego innego kuzyna. Kacpra też, też, ale z nim nie będę nagrywał, bo no po prostu nie będę z nim <laughs> nagrywał. Kacper chyba wie dlaczego.
Ej, wiesz co? Ej, skoro teraz to mówisz widzom, to ty potem tego Kasprowi nie mów, że ty masz w ogóle kanał. To po prostu...
No lepiej nie będę mówił. <laughs> O, patrzcie jakie słodziutkie. Dobra, nie wiem, jeszcze większości. Dobra, to jest chyba tyle, co mogłem o nas tutaj powiedzieć. Kacper, chcesz coś jeszcze dodać? A, na, na trzydzieści łapek pod tym filmem następnym Kacper przebiera się za Bena. Dobra?
Dobra.
Dobra, no to widzowie, pa! Pa widzowie. <laughs>